Panie prezesie, słucham? Panie pośle Kaczyński, tak, tak, panie prezesie. Panie premierze, jak tam chcecie, dopłaca...
Przychylam się do, do państwa okrzyków. Cicho.
Cicho! Czy wy macie jakieś problemy z hormonami czy z mózgiem? Panie prezesie, panie pośle Kaczyński, tak.
Po tych
To będzie życie. Jebać ich wszystkich.
ośmiu latach waszych rządów to naprawdę i dwudziestu nie starczy, żeby ten potworny bałagan, żeby tutaj gorszych słów nie użyć, naprawić. I pan, młody człowieku, powinien o tym pamiętać. Dziękuję.
Interes polskich rolników ponad wszystko. Interes polskich rolników ponad interes partyjny. Dziękuję bardzo.
O, dziękuję.